Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jesteśmy dla odmiany w ośrodku wypoczynkowym Złotowo nad jeziorem Gopło. I jest tutaj bardzo pięknie. Jest do dyspozycji gości kilka domków, kilkanaście stanowisk dla kamperów. To są właśnie te kwatery. Oczywiście z prądem i bieżącą wodą. Tam dalej widać budynki recepcji i po lewej stronie toalety z prysznicami, jest stanowisko do mycia naczyń. Tutaj bliżej jest ten hangar do wypożyczania środków pływających. Są tutaj łódeczki, kajaki, rowery wodne. Jest też ładny pomost dla 14 jachtów. Właśnie w jego stronę zmierzamy. Tutaj oczywiście miejsce na ognisko. Tam dalej stoi mój pędziwiatr. Zaraz go zobaczymy, bo ja mam tutaj też swój namiocik. O, tam między drzewami go widać, właśnie szykuje się do drogi powrotnej. Tak więc idziemy w stronę pomostów. Ja będę w międzyczasie wam opowiadał, jak ja się tutaj znalazłem, bo jechałem właśnie z domu około 70 km tym skuterem elektrycznym i na miejscu wczoraj objeżdżałem dwory i pałace, także wczoraj przejechałem tutaj 150 km. Tak, 150 km. Piotrków Kujawski, Radziejów i na południe. I dojechałem aż do wsi Orle, gdzie jest piękny drewniany kościółek. To wszystko można jedynie zobaczyć w internecie, na mojej stronie prywatnej. Natomiast dwory i pałace, bieżące zdjęcia trafią do katalogu Polskie Zabytki. Oczywiście. Tudzież uaktualnienia typu zdjęcia dworu w Popowie. Wieś, która leży tutaj nad Gopłem i właściciele prywatni pięknie odrestaurowali tamto miejsce. Teraz tam w oddali widzimy prom kursujący pomiędzy Złotowem a Ostrówkiem. A w Ostrówku też są ruiny dworku Mlickich. Ciekawe, zarośnięte krzakami. Tam już dużo z tego dworu nie zostało. Widać prom? Chyba widać. Także jest tutaj pięknie. Dużo atrakcji w pobliżu, bo to są rejony bogate historycznie. Kilometr w bok, w prawą stronę, czyli na południe jest Mietlica. Mietlica to jest miejsce, gdzie w VIII wieku już był gród. Gród starodawny, o którym wspominał tak zwany geograf bawarski. Czyli to jest fakt, nie żadne tam mity.
Tu idę pożegnać znajomych, którzy przypłynęli tutaj kajakami. Żeśmy się zapoznali, spędziliśmy miło 3 wieczory, nie, 2 wieczory w sumie. No i oni już niestety muszą też wracać. Także kamperowice się zwinęli, bo to jest ostatni tydzień wakacji. I ośrodek zostanie prawdopodobnie już pusty. No może oprócz weekendów. W weekendy ktoś tu jeszcze może przyjedzie. A ja zaraz ruszam w drogę powrotną i teraz się zastanawiam, czy jechać drogami krajowymi, tym moim niebezpiecznym pojazdem, bo jednak trochę boję się tirów, które są duże i ciężkie. Czy może jechać jakimiś bocznymi drogami drugą stroną jeziora Gopło, czyli przez Lachmirowice, Kruszwice, później Inowrocław. Tak to wygląda. Zasięg na standardowych akumulatorach, które mam, to 135 km, a z dodatkowym 17,5 Ah jakieś 170 km. Także dopóki jest ładna pogoda, można tym podróżować. Do czego zachęcam, jeżeli ktoś może sobie kupić taki skuter nowy za powiedzmy 6-7 tysięcy, są dostępne. To moje stanowisko. Żegnam się ze znajomymi, żegnam się również z wami. Zapraszam na następny film.